Siemanko na kanale Heavy Metal Detector. Witam na kolejnym odcinku. Jak widzicie, jestem na fenolowym polu znowu. To już chyba piąty chyba wypad na tym polu. Dopóki pole jest dostępne i coś wychodzi, no to trzeba kopać. Także dzisiaj plan jest taki, że pochodzimy sobie tutaj, w tej okolicy. Niby tutaj Kaszub ostatnio chodził, ale jeszcze pochodzę tutaj w tym miejscu. A jak nic nie będzie wychodziło, to pochodzimy tam, gdzie wychodziło najwięcej monet, czyli na przechodzonym. Więc plan już znacie. Ja to mam pecha, jeśli chodzi o pogodę na tym polu, bo za każdym razem jak tu jestem, to albo pada, albo wieje. No dzisiaj znowu wieje. <clears throat> Także jakoś trzeba sobie radzić. Więc jeśli podobają Ci się moje filmy, zostaw subskrypcję, łapkę, komentarz. To będzie mnie napędzało. Fajnie to, fajne uczucie. Także widzimy się przy pierwszym dołku. No i mamy pierwszy sygnał. Będzie to jakiś guzik. No. Guziczek. Ale współczesny. Boi, nie? Bardzo malutki. Dobra. Lecimy dalej. Coś tutaj mamy, ale co to będzie? Pewnie jakiś złom. Dźwięk taki niewyraźny w sumie. Patrzcie. Takie coś mi się wykopało. Myślałem, że na początku złom, ale jak tu patrzę, chwila, to tu jest guzik zgnieciony. I tu jest korona pruska, czyli zgnieciony guzik pruski. Ale już nie będę go tutaj prostował, ale jest, no. Jest koronka. Strasznie sfilcowany. No dobra. Taki pierwszy sygnał. I lecimy dalej. Wykopaliśmy to, ale chyba za mocno na monetkę.
A chociaż tu się myliłem. I mamy boratyneczkę. Boratini. Szeląg Jana Kazimierza. W złym stanie niestety. Dobra. Lecimy. Mamy chyba kolejną boratynkę. A nie. Nie mamy boratynki. Tylko Augusta III Sasa. Szeląga. Ale jaki ładny stan. No, powiem wam. Superowo. Ładny stan. Poczekajcie, zaraz wam zrobię zbliżenie. Zobaczcie. Tu jest herb, a tu jest grubas. Naprawdę ładny stan. Naprawdę ładny stan. W gorszym wychodziły. Dobra. Lecimy dalej. Mamy chyba kolejną boratynkę. A nie, to jest jakiś... Co to jest? Coś od czegoś, powiem wam. Z dziurką. Zawieszka to to nie jest. Nie mam pojęcia. Dobra. Nic ciekawego naprawdę, tak naprawdę. Lecimy dalej. Będzie tutaj Adolf fenolowy czy nie? O. Jest Adolf fenolowy. Adolfinio. To będzie piąteczka. Jedyneczka. Jedyneczka Adolfowa. No, gapy nad widać. 43 chyba. Dobra. Do następnego. Tu jest monetka. Będzie Weimar. Prawdopodobnie. Tak. A nie. Mamy dziesiąteczkę Adolfową niklową. Ale stan. Ja pierdzielę. Jak nowa. Jak nowa. Poczekajcie. Pokażę wam z bliska. Zobaczcie. Jaki piękny stan. No sztos. 39. Już jedną dziesiątkę stąd wykopałem i piąteczkę w takim stanie. I też niklową. Ale piękne. Takie to ja mogę wykopywać. Normalnie z daleka to naprawdę złoto.
Złoto Adolfowe. No dobra. Lecimy dalej z tematem. To żem się jej naszukał. Znowu Adolf, jedyneczka. Ale żarta, masakra. <laughs> Masakra. Dobra, pokręcimy się tutaj. Może coś jeszcze wyjdzie. Tu ładny sygnalik. Ładny sygnalik. Pewnie na Adolfa. Coś tak czuję. No i mamy Adolfa. Dziesiątka. Tak jak mówiłem. Ale nawet w ładnym stanie. Ta cynkuwa. Ej, ej, ej. Dobra, nie będziemy się tutaj podniecać taką monetką. Lecimy dalej z tematem. Tutaj był sygnał, wyszła pucha. A tutaj mamy monetkę Adolfową. Adolfową? A nie, to jest cesarstwo. Cynkowe cesarstwo. Albo Weimar to już jest, nie wiem, nie widzę rocznika. Ale wieje. Także, o, nic ciekawego. Lecimy do następnej dziury. Mamy tu sygnał. Wyszła monetka. Co to jest? Jedyneczka Weimar. 31. Zrobię wam zbliżenie. A trochę wygięta, ale stan ładny generalnie. 31. Tak jak mówiłem. No i to było na tyle. Lecimy dalej z jakimiś monetkami. Liczę dzisiaj na sreberko albo <laughs> jakąś znowu nietypową monetę, jak to na tym polu wychodzą. No ale czas pokaże. Lecimy dalej. To boratynka. Tylko boratynka. Dobra, lecimy dalej. Dobra, ja już po przerwie.
Najedzony, opity. Powiem wam, że jeszcze się tutaj w tych okolicach pokręcę. Mało sygnałów, no i mało śmieci też, tak naprawdę. I co ja chciałem? To na tym polu jestem dzisiaj prawdopodobnie już ostatni raz. A czemu, to powiem wam później. No i chciałbym tutaj <laughs> zakończyć to pole z jakimś przytupem. I liczę na jakiegoś fanta fajnego. A jak nie, no to wtedy pójdę tam na to przechodzone pole. Pewnie coś i tak pominąłem. A tam wychodziły sreberka tak naprawdę. Także zobaczymy. Pochodzimy tutaj chwilę i ruszamy tam dalej. Do zobaczenia. Kolejną dziesiątkę Adolfową. Że nie będziemy przedłużać, lecimy dalej z Adolfami. No oby nie. <laughs> Monetkowy sygnał. Pewnie Adolf znowu. No. Jasne, że tak. Dziesiątka. Kolejna. Dziesiątka. Tutaj w ładnym stanie wychodzą. W tym miejscu. Dobra. Lecimy dalej. Zobaczcie. Prawie cały pinpointer za piątką Adolfową. Kurde. No ale tak już jest. Jak jest sygnał, to się kopie. Nawet po śmieciach. Dobra. Do następnego. Mamy krągłość. O, dziesiąteczka Weimar. Dziesiąteczka Weimar, ale strasznie ubłocona. Pewnie z 24. Jakby inaczej. Nie. 25. Dobra, lecimy dalej. No tutaj coś wyskoczyło. Zobaczymy. Waliło no cynkówę. A co jednak? Co tu wpadło? Boratynka. Boratynka.
Stan jaki stan. Czyli zerowy tak naprawdę. Pogoń tylko widać. A Jana Kazimierza nie widać. Nie pogoń, fu, przepraszam, orzełka. Dobra, do następnego. Mam tutaj monetkę jakąś, ale strasznie biła. Naprawdę strasznie biła. Myślałem, że to jakaś blacha. A to nie jest monetka. A, już wiem, dlaczego tak biła, bo to jest guzik arsenowy. Guzik arsenowy tak bije słabo. Niestety. No kurde, słońce. No. Dobra. Lecimy dalej. W końcu jakiś sygnał. Byłem na miejscu przechodzonym, ale nic tam nie wyszło. Teraz wracam z powrotem. Dobra. Jest krągłość. Jest krągłość. O, dawno nie było. Dwa fenole z cesarstwa. Ajajaj. Dwa fenole z cesarstwa. Zaraz wam przybliżę. Proszę bardzo. Dwa fenole. Cesarstwo. Nie widzę daty. 1910 czy 19. W każdym razie jest w końcu jakiś fant. Dobra, jeszcze tak z godzinkę chodzenia i zawijamy do domu. Ja już idę w stronę auta i tu chyba wyszedł guzik. Jasne, że guzik. Bez łóżka. Cienki. No, nic ciekawego tak naprawdę. Dobra. Może jeszcze coś wyjdzie. Dobra, ja już po wykopkach 4-godzinnych. Więc tak, trochę monet wyszło, ale nic specjalnego, niż żaden fant dnia, no niestety same fenole, jakiś tam sas i nic więcej, no i tam guziki, niestety. Może wrócę na to pole, tylko nie wiem kiedy. A dlaczego? Bo jak wam mówiłem, że dzisiaj jest takie ostatnie kopanie z tego względu, że moja na dniach rodzi. Ten film jak się pojawi w sieci, na YouTubie, to już będzie po zawodach, także nie będę miał zbytnio czasu na kopanie, ale za jakiś czas pewnie to wrócę, bo pole jest dostępne do wiosny. Więc to by było na tyle. Także zostaw suba, lajka, komentarz i zapraszam na poprzednie moje filmy, jeśli nie oglądałeś. A jak oglądałeś, to zapraszam na najnowsze. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!